A co tu nam przyszło w tej wielkiej paczce?
Kocyk? Proszę, nic nie mówiłaś.
No jak nie mówiłam. Walizka, nowa walizka. O, największy rozmiar, jaki był.
No to to na weekend będzie, a na wyjazd?
<laughs> Myślę, że jakoś musimy się tutaj zapakować. To twoja nowa walizka jest. Ja zaraz muszę swoją wyciągnąć. Tak jak widzicie, Wittchen. Znowu noworoczne tym razem promocje. Także jeżeli ktoś poszukuje walizek na wakacje, to ja akurat te, tę serię polecam. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale to są takie twarde, żeberkowane z tworzywa walizki. Nie wiem, czy dobrze widać. Mamy kabinówki granatową i bordową i właśnie mamy też teraz duże walizki. Znaczy w sumie dużą i moja jest średnia.
Mhm.
Pokrowiec. No zobaczmy, jak to... Oj! Mhm.
Mm.
No jest pokrowiec.
Tylko nie w tą stronę.
Wittchen.
A nie, nie jest.
Nie, dobrze, dobrze, bo tutaj jest, wiesz co, tu jest rączka też.
Na, na rączkę.
Jest dziura na rączkę.
No i tu jest, z boku też jest na rączkę.
Także idealnie właśnie jest. Ja co prawda mam średnią walizkę, ale wzięłam też duży rozmiar, także będzie pasować na dużą i małą. Widzieliście nową walizkę, także już możecie się domyśleć, że wybieramy się na wakacje. Tutaj podpowiem, że w ciepłym kierunku. Stąd właśnie y, y, te emulsje do opalania twarzy i ciała z firmy Soleskin, które zamówiłam y, na stronie apteki Gemini. One kosztowały każdy po około trzydzieści złotych. I wzięłam też aloes na ewentualne oparzenia słoneczne, chociaż myślę, że nie będzie aż tak bardzo potrzebne, chociaż ze szczęściem mojego męża to i przy dwudziestu stopniach może coś się wydarzyć. Tutaj pokażę Wam jeszcze poduszki, które kupiłam. Takie podróżne poduszki. My co prawda takie poduszki już mamy, ale myślę, że te będą przyjemniejsze w użytkowaniu. Bardzo są milutkie i takie elastyczne. I jak widzicie, mają tutaj zapinki, co ułatwia transport na przykład poprzez zawieszenie sobie na rączce walizki. Tutaj już widać cenę dwanaście złotych, a zakupiłam je w Pepco. I widzę, że tu jest w ogóle nowa seria Pepco Travel, także myślę, że super sprawdzą się też na tym wyjeździe. Szczególnie, że przed nami około pięciogodzinny lot. E, tutaj mam już przewodnik Fuerteventura i Lanzarote, ale Gdzie dokładnie będziemy, to się dowiecie na pewno z vloga. No i pakowanie zaczyna się. Moja duża walizka prawie spakowana. Tutaj sobie przygotowałam też nerkę. Kilka rzeczy jeszcze do plecaka, książka. Tutaj druga mała walizka. Tutaj mam wszystkie leki nasze.
Mam nadzieję, że nie.
No, tutaj już mam spakowane. Co mu się przypomni, to dorzucę do mojej walizy. No, mniej więcej. Nie pamiętam, czy opowiadałam historię związaną z tymi przeciętymi suwakami, ale tak jak tutaj widać, być może jest miejsce na szyfr, zaczepienie suwaków. Ja oczywiście z tego skorzystałam dwa lata temu w Turcji, natomiast nie wiem w jaki sposób, ale zmieniłam szyfr. No i niestety pod presją czasu trzeba było dostać się do walizki, no i skończyłam z takimi właśnie suwaczkami. Moja duża walizka też gotowa. Zawsze trudny wybór.